Obserwując młodzież, w ogóle jak przychodzą, bo, bo przychodzą dziewczyny do syna i, i w ogóle ich zachowania, to mnie się wydaje, że powinno się wybudować w tych dzieciach to zaufanie do rodziców. Na przykład, że taka, jak to ja mówię, jazda na gapę później bardzo dużo kosztuje. Że oni powinni mieć zaufanie wejścia do, przyjścia do mamy czy do taty, na przykład syn y, i powie, tato, wiesz, ja się trochę wstydzę iść do tej apteki czy do kiosku kupić prezerwatywę. Y, czy ty mi pomożesz, czy ty mi kupisz, czy ty może masz i mi pożyczysz? No, ja teraz, myśmy ostatnio rozmawiali z synem i myśmy mu to przekazali, że słuchaj, ty się nie musisz wstydzić czy bać do taty, czy przyjść do mamy i, i my ci w tym pomożemy, czy, czy tata ci da, bo ma, czy, czy pójdzie ci kupić, żeby się, bo dzieci się wstydzą, dorośli się wstydzą iść do apteki i powiedzieć przy innych klientach, że ja to potrzebuję, prawda? No takie jest moje zdanie, że powinniśmy wzbudzić w nich zaufanie, bo teraz dziewczyny, bardzo, dziewczyny są bardzo otwarte.
Mhm, mhm.
I, i, i wydaje mi się, że mało tego, że powinniśmy ich uświadamiać od dziecka, to jeszcze wzbudzić w nich zaufanie, żeby oni przyszli i poprosili o tę pomoc.
Żeby poprosili o prezerwatywę w wieku szesnastu lat, dobrze zrozumiałem?
Żeby się mogli zgłosić z jakimkolwiek problemem w tej płaszczyźnie.
Tak, no bo my możemy im tłumaczyć, że oni tego nie powinni robić w tym wieku i tak dalej, i tak dalej, a my tego nie zatrzymamy, jeżeli oni będą i tak chcieli to zrobić.